Agata rzuciła się na nakładanie i już dwa nałożyła. A żeby było wiarygodne, to robi, zrobi to jeszcze raz.
Ma być, ma być po pięć. Tak?
W zależności od tego, ile ty zjesz.
No, po pięć się podzie. Porówno się podzielimy. No to
Dobrze, dobrze. To była skupiona mina Agaty przez chwilę.
czekaj. Cztery.
O, och. Tak się cieszę, jak...
Bo mi się właśnie uwaliło. Dobra. Chodziło mi o to, żebyś mi mogła.
Teraz podmieniamy talerz.
Dobra, daj mi drugi talerz.
Będzie trochę gorzej. Może być trochę trudniej, bo jest mniejszy, ale...
Ale jaka ty dasz wylot?
O, jak zwykle.
O kurde.
No dobra, na razie ten.
Ucierpiałam przy tej zabawie. Coś tam chłopnęło. Mogłabyś mi podać na przekręcić łyżkę. Chyba się zmęczyła. Bardziej tu wszystkich przyjarało. Niestety.
No nie. Przecież nie zablokowałam, cholera.